Witajcie kochani, dzisiaj korzystając z tego, że jestem w pracy i zobaczyłem pod obiektem, gdzie, gdzie wykonywałem pracę grzyby, to pomyślałem, że po skończonej pracy pokażę Wam, co mi się udało spotkać. Grzybek dość ciekawy, bo jest jadalny, zaznaczam. Jak widzicie, takie dwie duże kępy tego grzyba. Rośnie bardzo zbity, bardzo mało luźnej przestrzeni między owocnikami pozostaje. Jest to kępkowiec jasnobrązowy. Tutaj tego kępkowca akurat mamy w dwóch odcieniach, bo te starsze już są bardziej wyblaknięte, jaśniejsze, ale tutaj macie też młodsze owocniki, które teraz jeszcze wyglądają trochę ciemniej. Jest grzybem jadalnym, zaleca się zbierać w sumie same kapelusze, tak wszyscy podają, że trzony są łykowate. Ja próbowałem kępkowce jako domieszka, bardzo mi smakowały. A gdzie możemy spotkać te kępkowce przeważnie? Najczęściej w parkach. Parki, takie obrzeża lasów, yy, przy drogach. Zobaczcie, na tym samym terenie, tutaj pod drzewem znalazłem jeszcze taką kępkę. Ona już była wyrwana, ale owocniki całkiem ładne. I będzie Wam lepiej pokazać nawet na młodych owocnikach. Zobaczcie, że młode owocniki też już są bardzo mocno zbite. O, jak zobaczycie to, że nie pozostawiają przestrzeni wolnej między kapeluszami na styku. Owocniki od spodu, trzony wrastają w kapelusz i blaszki nie schodzą się na trzon. To dość charakterystyczne grzyby. Myślę, że spokojnie rozpoznacie po tym właśnie, jak one rosną. Kępkowców jest kilka gatunków, ale wśród nich jest jeden, który jest grzybem niejadalnym. Jest to kępkowiec białawy, który wygląda tak. Z tego powodu, że zawiera substancje mutagenne i nie zaleca się go zbierania. Ale myślę, że będziecie go w stanie rozpoznać po jego właśnie wyglądzie. Też rośnie licznie w grupach, ale jest biały. Kochani, ja będę kończył. Jeżeli Wam podobają się moje filmy i chcecie dostawać powiadomienia o tych filmach, że coś nagrałem i wstawiłem, naciśnijcie subskrypcję oraz dzwoneczek. To do usłyszenia. Cześć, pa, ja jeszcze coś pójdę poszukać.